Kocham serdecznie. Mój Jezu, jakeś bolę, losu ukrzyżowany, za nas cierpię grzechy nasze, ukrutnie biczowany. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię serdecznie. Ach mój Jezu, co za boleść, cierpisz w ostrej koronie.
Stacja czwarta. Pan Jezus na drodze krzyżowej spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Krzyż podejmują mężczyźni ze wspólnoty Żywego Różańca. Przygotowują się mieszkańcy Dębna Polskiego.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.